Mamy trasę 400 km do zrobienia. Opcji jest dużo, bo możemy sobie pojechać na Pojezierze Łęczyńsko-Włodawskie całe i to będzie prawie 300 km plus stuwa na przykład do Dęblina, albo po prostu tutaj pojechać sobie na Kazimierz Dolny i starym trasą Tour de Pologne pojechać i docisnąć do tego drugi Tour de Pologne i wyjdzie nam wtedy ponad 400 km, albo spróbować osiągnąć źródło Wieprza. To tam będzie w jedną stronę jakieś 200 km i potem no, drugie 200 z powrotem będziemy mieli 4 stówy. Tylko no ja tam nie byłem, tam jest ten prosiak, co ja sobie kiedyś zdjęcie na nim zrobiłem.
No.
I teraz pytanie, co robimy? Czy zasuwamy na Pojezierze Łęczyńsko-Włodawskie między jeziorami? Są wakacje, będzie tam mnóstwo ludzi i będziemy długo jechać na pewno, bo ruch będzie duży, bo to jest weekend przecież.
No.
Więc tutaj będziemy mieli no, powolną jazdę, trzeba będzie mocno uważać i nie wiem po prostu, wiesz, jak wyjdzie z organizacją. Także generalnie ja bym tutaj to Pojezierze sobie zostawił na kiedyś jakiś weekend bardziej po wakacjach już jesienny, nie?
No jak już...
Żeby tam było mniej ludzi, mniejszy ruch i tam wtedy można sobie przygotować materiał, bo bardzo ciekawe jest w ogóle Pojezierze Łęczyńsko-Włodawskie jako całość. A Kazimierz znowu, no to jest ta sama historia, że na Kazimierz tutaj, na Kazimierz Dolny w weekend to po prostu będzie masa ludzi.
No to jest turystyczne miasto.
No właśnie, więc też bym odpuścił i zostawiłbym sobie tutaj, pojechał
Wieprz.
do Wieprza, tak, do Wieprzaka. No tutaj tu mamy tą Roztocze, ale jak sobie tak pojedziemy w jedną stronę, to nie jest, to no tam będzie mniej ludzi niż zdecydowanie niż na Pojezierzu, niż w Kazimierzu. Więc jak, lecimy na Wieprzaka?
No Wieprzaka.
Na Wieprzaka, tak? To sobie zahaczymy sobie jeszcze Szczebrzeszyn
No.
i Chrząszcza w Szczebrzeszynie, co jest na rynku głównym stoi. I będziemy mieli po drodze jeszcze tutaj taką fajną traskę wzdłuż tego, w kierunku Nielisza zrobić, gdzie jest tama w Nieliszu. No i dalej później do tej Tarnawatka i tutaj jest Wieprzów Ordynacki, czy coś takiego, tutaj się ta miejscowość nazywa. I tu jest to źródełko. Ja tam nigdy nie byłem.
A myślisz, że ja byłem?
No ja myślę, że ty <laughs> też nie byłeś, ale myślę, że dlatego warto będzie pojechać i zobaczyć
No właśnie. No.
ten, nie?
No.
No, tylko ciekawe, jak pogoda nam wyjdzie. Bo pojedziemy tędy, tutaj sobie pojedziemy od nas, to my sobie tutaj pociśniemy na Łęczną bokiem, bo tutaj tą 19, żeby ominąć, co jest, to jest, wiesz, robią tą Via Carpatię.
No.
To sobie pojedziemy tędy przez Kijany na Łęczną, Łęczną boczkiem ominiemy i wzdłuż potem omijając Eskę na Krasnystaw, Krasnystaw bokiem ominiemy też, żeby nie w miasto się pakować.
No. No to wiadomo.
Chociaż tutaj w Krasnystawie jest fajne miejsce, tam takie drzewa klęczące są, ale to kiedyś jeszcze przyjdzie na to czas. Więc tutaj przez bokiem, bokiem, bokiem trasę szybkiego ruchu ominiemy i do Nielisza.
Mhm.
Dojedziemy z Nielisza już na Szczebrzeszyn i Chrząszcza, boczkiem ominiemy Zwierzyniec i do Wieprzowa już tu tędy koło Krasnobrodu pojedziemy. Także powiem Ci, że tak, tą trasę, ciekawe, czy udałoby się jeszcze później, zobaczymy, jak będziemy, jak wrócimy, nie? Ile nam to zajmie drogi, bo generalnie nikt nie zrobił jeszcze trasy w ogóle całej wzdłuż Wieprza.
Mhm.
Dla nas to by oznaczało, tym bardziej, że mają ludzie duże motocykle, a my będziemy jechać 125, więc osiągnięcie źródła Wieprza i powrót będzie sporym wyzwaniem, bo tam drogi nie są szybkiego ruchu, że po prostu się wsiądzie i cały czas można oczywiście, ale nie o to chodzi.
No. No.
Chodzi o to, żeby przejechać wzdłuż Wieprza. No i od nas trzeba by było trasę jeszcze zrobić 180 km, dowalić do ujścia Wieprza do Wisły. I mielibyśmy całego Wieprza ogarniętego. Niemniej tutaj ja jestem troszeczkę, wiesz, tak jest, zrobimy źródło i jak nam się uda, zobaczymy jak z czasem, będziemy mieli trasę już opanowaną, to sobie następnym razem kiedyś jeszcze pojedziemy właśnie do Wieprza, ale to na tej zasadzie, że tak, pojedziemy do tego Wieprzowa, żeby ogarnąć sobie punkt typu źródło i pojedziemy wtedy na Dęblin, żeby ogarnąć cały Wieprz, nie?
Najpierw źródło, najpierw początek. No.
To będziemy mieli taki challenge do zrobienia, Wieprz w jeden dzień, ale to tam będzie szybka jazda, w sensie takim, że się nie będziemy wiele zatrzymywać, tylko zdjęcie i ogień do przodu.
No.
Także chleb i woda i do przodu. Nie będzie obiadków <laughs> po drodze. Chyba że tutaj mam zaznaczone koło Obrocza za Zwierzyńcem. Tu moglibyśmy cośkolwiek zjeść, pocisnąć źródło i wrócić z powrotem wzdłuż drugą stroną, już tak jak tutaj jest zaznaczone, wrócić drugą stroną, żeby inne krajobrazy pooglądać i polecieć wtedy na Dęblin, na ujście.
No.
Skończymy późnym wieczorem, wrócimy do domu, ale ten. Także na razie źródło Wieprza jedziemy. A teraz Psychicznie się przygotować.
Tak.
Bo nie wiem jak ty, ale ja dam radę.
Ja nie wiem, no.
<laughs> Dobra.
Pierwszy długi wyjazd.
Dobra, jesteśmy zaplanowani w takim razie.
Dokładnie.
Skoro zaczęliśmy, to pojechaliśmy sobie troszeczkę w piątek, żeby, że tak powiem, pierwsze wrażenie złapać odnośnie tych dwóch pojazdów, bo to jest takie troszeczkę szalone porównanie. Morbidelli SC125, który no, występuje także z silnikiem 300, także to nie jest mały skuter, to jest maxi skuter, można powiedzieć. No i Daytona Rockstar 125. Oczywiście obie 125, jak wiadomo, pojeździliśmy i pierwsze wrażenia. <laughs> Krzysztof już się śmieje, bo dawaj.
Jakby opisać to jednym zdaniem, to jednym słowem w zasadzie, to byłaby zabawka, a to jest fotel. Sunący fotel.
<laughs> No ja mówię troszeczkę inaczej, ale bardzo zbliżona wizja <laughs> tego świata. Mianowicie Daytona jest bardzo zwykłym motocyklem, można by powiedzieć, czyli surowym, po prostu motocykl, a no robi wrażenie dźwiękiem, on po prostu wymiata.
Nie trzeba zmieniać wydechu, żeby zaszpanować.
Tak, no jego słychać z daleka. A jeśli chodzi o Morbidelli skuter, no to powiem Wam, że tutaj widać klasę tego skutera i że jest naprawdę dużo, dużo wyżej niż Daytona. I tak, Daytona jest surowym, zwykłym po prostu motocyklem, takim po prostu jak motocykl, a Morbidelli jest skuterem i dużo lepiej wyposażonym, zupełnie lepiej się jedzie. To jest tak, widać, że to jest jednak trochę wyższa klasa, nie?
No tak, tak.
Że i nawet w czasie jazdy,
No.
jak się nim jedzie. Ale powiedz, jak tobie się, bo jestem bardzo ciekaw, jak tobie się jechało, bo pojechaliśmy dookoła miasta, taki szybciutki locik zrobiliśmy sobie, żeby, tak jak mówię, zapoznać się z tymi pojazdami. Jak siadłeś na Daytonę, ponieważ no, Daytona u nas nie występuje w ogóle. My nie mamy tego w sklepie, nie wiem, czy w ogóle w Lublinie gdziekolwiek można by było ją kupić. Także jest to taki motocykl w ogóle, jak pierwszy raz zobaczyłeś, to co o nim pomyślałeś?
No jakiś taki trochę za duży jak na 125.
Dokładnie, ja też tak myślę. <laughs> On nie wygląda na 125, to jest byczek taki na 300, może nawet niektóre 500 są tych rozmiarów, także on naprawdę nieźle wygląda, jeżeli chodzi o wielkość i wielkością jak najbardziej dorównuje skuterowi, nie?
No. No tak, tak.
Ale to jest zupełnie inny świat, nie? I
To właśnie mniej jako porównanie, a bardziej jako zapoznanie z tymi motocyklami, motocyklem i skuterem.
no nie? Także ja mówię, że będzie ciekawie. Będzie ciekawie. Jutro jedziemy, jutro jedziemy. Pierwsze wrażenie jest takie, że <laughs> siedzimy i się śmiejemy po prostu.
Bo o ile skuter daje spokój, ciszę, płynie i w ogóle, wiecie, taki no Mercedes to może trochę przesada, ale tak, wysoka półka i ABS-y i to wszystko to działa i on wygląda, ludzie się oglądają. Ale sam już nie wiem, za czym się oglądają, bo zaraz obok Daytona leci i robi taki <laughs> hałas, że już w sumie nie wiem, czy to ludzie za tym skuterem się oglądali, czy za Daytoną, bo ona ma coś takiego, słuchajcie, że jedziesz sobie 50 i tak <laughs> po prostu masz humor, odwijasz monetkę i on nie przyspiesza absolutnie, ale robi taki hałas nagle i dopiero po chwili zaczyna przyspieszać.
No.
<laughs> Także to jest, jak chcesz po prostu pokazać, że jedziesz, to wystarczy manetkę odkręcić i zanim to zareaguje wszystko w tym motocyklu, to on najpierw hałasu narobi, <laughs> że jedzie, dopiero potem pojedzie.
No.
Ale muszę wam powiedzieć, że jedzie i to naprawdę nie ustępuje ten motocykl, ta Daytona nie ustępuje innym 125. Także więcej wrażeń, jeżeli chodzi o to, będziemy opowiadali.
Tak.
Bo co, tak, słuchajcie, dotykam oponę, bo jakieś 15 minut temu wróciliśmy, a tu w skuterze jeszcze cieplusia opona. Weź tam pomacaj tego pod ogon, rękę mu wsadź. Jak ciepła jest ta opona?
No trochę ciepło, ale nie gorąco.
No. Nie gorąca, no. I ja to tak jakbym słyszał, że wyje opona w nim. Bo ono ma taką kostkę, taką trochę taką bardziejszą, nie?
No,
Że tak powiedzmy pół na pół, tak, pół na pół na shooter by się nadawało, nie?
szutrową.
Ale nic, tyle na pierwsze wrażenia.
No.
Jak widzicie, uśmiechy z gębów naszych nie schodzą, jest na wesoło, <laughs> będzie wesoło. Jakakolwiek jutro pogoda będzie, jedziemy.
Dobra.
Cokolwiek się wydarzy. No mamy challenge, tak? Robimy te 400 km?
No.
<laughs> Robimy.
Robimy, no jak inaczej.
<laughs> No, dobra. Widzimy się za co? Za 400 km, moi drodzy. Na razie.
Cześć.